W studiu festiwalowym twórcy prowokacyjnego obrazu Pokój Sławomir Shuty i Maciej Bochniak. Mocno zmęczeni po odbywającym się ostatniej nocy bankiecie opowiedzą o swoim nowym projekcie.
Cztery ściany tytułowego pokoju. Co one wyzwalają w ludziach? Czy ten pokój jest nawiedzony, czy ludzie przebywający w nim są nawiedzeni?
Znaczy, pokój jest nawiedzony, to jest historia jakby autentyczna, która się tam wydarzyła w tym pokoju, więc jakby to miejsce jest rzeczywiście nawiedzone. Ludzie, którzy tam mieszkają w tym domu, żyją, tak jakby mieli takie właśnie widzenia i myślę, że do tej pory jakby istnieje ta siła tam nieczysta.
Mhm.
Także, no ale to...
A ta siła nieczysta jest tak samo w tych bohaterach, bo oni nie są pozytywnymi postaciami, tak?
No, siła nieczysta na pewno jest zarówno w bohaterach naszych miejskich, czyli ekipy filmowej, jak i w tych ukrytych wewnątrz pokoju, którzy myślę, że ulegli tym złym siłom, także wszyscy po trochu są nawiedzeni.
Mhm. Mhm.
No i ten miks prowadzi do finału, którego nie powinniśmy zdradzać, ale mocnego finału.
Jest tam cały czas kamera ukryta w tym pokoju, która rejestruje wszystko, co tam się dzieje. I czy ten zabieg jest jakby próbą albo odpowiedzią na takie podglądacze potrzeby widza, czy jest raczej komentarzem do tego, że taka potrzeba w ogóle istnieje w widzach?
Znaczy myślę, że to jest zabieg po prostu jakby wynikający z jakichś, znaczy zabieg formalny, który wynika, no nie wiem, ze sposobu takiego kręcenia.
Znaczy inaczej tej historii w zasadzie nie dałoby się opowiedzieć.
No. Tak, tak.
Ona ma sens tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli pokazujemy ją za pomocą kamery subiektywnej, czyli staramy się maksymalnie odtworzyć to, co przeżyła ta ekipa filmowa.
Mhm.
No.
W filmie zestawiacie ze sobą dwa środowiska. Jest to środowisko takich ludzi na wskroś prostych i ludzi z mediów, gdzieś tam z wysokich budynków, wieżowców Warszawy. I właściwie w tym zestawieniu nie widać do końca różnic. O to wam chodziło, żeby pokazać, że tych różnic tak naprawdę między tymi ludźmi nie ma?
To znaczy to jest tak, bo ta ekipa medialna to też nie są jacyś, powiedzmy, ludzie, jak tutaj powiedziałaś, nie wiem, z Warszawy, z wysokich tam budynków, tylko po prostu też taka jakby swojska ekipa z takiej miejscowej telewizji.
Raczej marząca o dostaniu się do tych wieżowców niż faktycznie tam będąca.
No właśnie, raczej właśnie, czyli to nie jest jakby taki, nie ma takiego rozdźwięku dużego, wiesz, między powiedzmy ludźmi w domu, a no, nie, nazwijmy ich prości ludzie i powiedzmy ludzi, którzy przyjechali tam robić ten reportaż.
Mhm.
Myślę, że to jest podobne środowisko.
Mhm. Ale naprawdę tak w tak czarnych barwach widzicie w ogóle społeczeństwo polskie, bo tam się wcale taki kolorowy obrazek nie rysuje, jest to raczej film dołujący.
No. Znaczy tak chyba jest gdzieś po części też.
Nie, no wiadomo, że to jest, znaczy ten film jakby jest takim, jest kinem gatunkowym, więc on tam też jakby nie ma ambicji, żeby portretować jakby społeczeństwo jakby, wiesz, takie odcieni, że powiedzmy ludzie dobrzy, ludzie źli, tak pokazujemy jakby, znaczy to jest po prostu gatunek i jakby zachowania tych ludzi jakby są związane z tym jakby, znaczy wiesz, z tym, co trzeba.
To w takim razie niesłusznie udało mi się przeczytać, że jest to satyra, tak? Niesłusznie.
No może satyra też, ale gdzieś rykoszetem bardziej niż w zamierzeniu, bo jednak zamierzenie było rzeczywiście inne i od początku chodziło nam o zmierzenie się z gatunkiem i tylko i wyłącznie z gatunkiem, z niczym więcej.
Mhm. Mhm. Okej, język użyty w filmie. Bardzo wulgarny, tak? Jest to prowokacja?
Wulgarny, ale ten wulgaryzm nie jest tylko dla wulgaryzmu. To nie jest wulgaryzm, który moim zdaniem przeszkadza.
Mhm. Właśnie chciałam się zapytać, czy to był jakiś środek wyrazu, czy z kolei, nie wiem, prowokacja, czy jeszcze w ogóle po prostu to było adekwatne do postaci.
Na pewno adekwatne do postaci, w dużej mierze chyba dość naturalne w tych sytuacjach, które mieliśmy przy takich bohaterach, przy takim złożeniu. Tak wyszło po prostu również w dużej mierze.
Znaczy ja też szczerze powiedziawszy właśnie nie bardzo też rozumiem jakby takiej dyskusji, która się tam czasami pojawia w mediach na temat wulgaryzmu, używania wulgaryzmów i tak dalej. No wydaje mi się, że to jakby jest, znaczy no, znaczy to jest jakby tak oczywiste, naturalne, że powiedzmy język ma jakby też swoje odcienie od powiedzmy od takiego języka wysokiego po jakiś taki właśnie, nie wiem, emocjonalny właśnie, gdzie używa się dużo takich właśnie wulgaryzmów, więc znaczy, kwestią może, jeżeli chodzi o wulgaryzmy właśnie w języku polskim, to może być kwestia taka, że bardzo często te wulgaryzmy w języku polskim w filmie po prostu brzmią albo sztucznie, albo po prostu albo śmiesznie, albo nieprawdziwie. A jak się ogląda powiedzmy jakieś amerykańskie czy tam, nie wiem, zachodnie produkcje, to ten wulgaryzm jakby bardzo taki właśnie wchodzi, no, że czujemy go i w ogóle jest fajnie i w ogóle tak dalej, więc jakby
Mhm.
Chcieliśmy iść tym śladem <laughs> amerykańskich superprodukcji, tak.
<laughs> chcieliśmy przywrócić wulgaryzm w ogóle, prawdziwy wulgaryzm kinu polskiemu. Wracamy jakby z taką misją.
No to w takim razie świetna misja i życzę wam w takim razie na miarę Hollywoodu sukcesów, skoro też taki był zamiar. Dziękuję wam bardzo serdecznie za rozmowę.
Dziękuję.